Dobra, jesteśmy dalej. Ja nie wiem, co się odwaliło na walce Matt Riddle kontra Brock Lesnar. Nie mam pojęcia, co Matt Riddle chciał przez to uczynić, co chciał zrobić, ale prawdopodobnie po tym jest już heelem. I tak jak sam mi przed chwilą powiedział, odchodzi z drużyny e, kontuzjowanego Aleister Blacka i czempiona Extreme R S N Pete Dunne'a, czyli został tylko kontuzjowany Aleister Black i Pete Dunne. Aleister Black na razie nie będzie mógł walczyć przez kontuzję, Kevin Owens tak samo, ale teraz mamy przedostatnią walkę. Co jest grane? Nie wierzę, nie? No dobra. Dobra, tak zostawmy. O pasy R S N Tag Team, przeciwników nie znacie. Tutaj już są przygotowani do wypowiedzenia promo. Jeff Hardy trzyma pasy, a Matt Hardy będzie mówił. Nie wiem, co mają do powiedzenia. Dowiemy się za chwilę. No, czyli teraz. Jak ktoś nam powie, że jesteśmy najgorszymi czempionami R S N Tag Team, to się mylicie. Pokonaliśmy The Shield o pasy na WrestleMania C I G nocy drugiej. Pokonaliśmy Mega Contendera z Shinske'em Nakamurą, czyli inaczej The Phenomenon Japan. I mamy najdłużej, trzy-, jesteśmy najdłużej trzymającymi czempionami w historii R S N. Tak, bo jesteśmy drugimi czempionami. Więc powiem tyle. Creeper nam nie powiedział o żadnym przeciwniku, powiedział, że mamy przyjść i zrobić jakieś promo, ale nie powiedział o żadnej walce. Więc po moich obliczeniach nikt nie może się pojawić. Aleister Black i Kevin Owens i Honky Tonky Man, prawie tak samo jak Velveteen Dream, są kontuzjowani, więc nie mamy przeciwników, czyli możemy ogłosić, że jesteśmy dalszymi czempionami R S N Tag Team i zapraszam was do main eventu Pay-Per-View The Street Wars. Dziękuję i życzę wam miłego oglądania main eventu. Czy w ogóle, Jeff Hardy, słyszałeś o czymś, że będziemy bronić pasy dzisiaj? Nie, ja nic nie słyszałem, ja też nic. Creeper to wszystko sobie nawymyślał, żeby potem było, że coś zrobiliśmy źle. Tak, ale, e, też nas widzowie nie lubią, więc mogą też być oburzeni, ale przecież tak nie mamy przeciwnika. No właśnie, więc nie wiem, o co nawet im chodzi. Nie mamy przeciwnika, wszyscy są po prostu już użyci w pay-per-view, więc ja naprawdę, Jeff Hardy, nie wiem, o co chodziło.
Creeperowi, ale pewnie mu się pomyliło, więc tak. Więc idziemy do domu, będziemy pić szampana, tak niby można świętować i będziemy oglądać main event. Dobra, no to idziemy. Czyli to koniec jednak, nie ma walki. Bez jaj! Nie wierzę! Aleister Black? Ale z kim? O mój Boże, Kevin Owens! Dwóch wrestlerów wraca po kontuzji. Ja nie wytrzymię po prostu. Czempionowie R S N Tag Team myśleli, że nie będzie walki, jednak wrócili po kontuzji, chcą rywalizować z mistrzami. Ja nie mogę, to jest hit roku po prostu, nie? Powrócili po kontuzji, zmierzyć się z czempionami R S N Tag Team w co-main evencie samego pay-per-view. Ja nie wytrzymię po prostu. To będzie historyczna walka pomiędzy powracającymi po kontuzji Aleister Black i Kevin Owens kontra mistrzowie R S N Tag Team The Hardy Boys. Ja nie mogę po prostu. No to jest po prostu coś dziwnego. Pokażcie nam tą walkę i lecimy. Jak oczywiście pamiętam, to jest już piąta walka o pasy R S N Tag Team. Pierwsza to było Lunatic Delete kontra The Monday Night K O, potem The Shield kontra The Hardy Boys, potem znowu The Shield kontra The Hardy Boys, potem The Hardy Boys kontra The Phenomenal Japan i teraz The Hardy Boys kontra Aleister Black i Kevin Owens. Nie wiem, jak to się potoczy. Nagrywam to o czwartej rano. Naprawdę nagrywam. No dobra, o piątej może. Nie żartuję. Wiem, że jest jasno, ale tak jest. Spróbuję. Przy walce Setha Rollinsa to prawdopodobnie zakończę już, e, w innym miejscu, więc, e, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Oj, zobaczmy, o i sami mistrzowie wychodzą z ringu, bo się b-, boją właśnie teraz. Nie wiedzieli sami, że będą mieli jakichś, e, challengerów, a najwyżej Kevin Owens i Aleister Black, czyli dwóch byłych mistrzów R S N. Aleister Black chyba nie występował na turnieju R S N Tag Team, ale w R S N tak samo nie występował w turnieju King of the Ring. Wiesz, co robimy, Kevin? Wiem, dobra, lecimy. Na kipla, o chwila, co tu się dzieje? Zobaczmy Kevin Owens i Aleister Black. Co to będzie za akcja? Co to będzie za akcja? To będzie powerbomb? Aleister Black na The Hardy Boys. Zobaczmy Kevin Owens, Aleister Black i... Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy powerbomb! Ale niestety The Hardy Boys... Znaczy, The, Boże święty, The Ha-, Jeff Hardy nie został uderzony przez Aleistera Blacka. O, mamy tutaj, sorry za rękę, ale musiałem niestety w tej akcji. Zobaczmy Jeff Hardy, czy będzie Twist of Fate? Czy będzie Twist of Fate? Zobaczmy. Jeszcze czeka. Jeszcze czeka na to, nie?
Jeszcze czekaj chwila, kontra Aleistera Blacka. Oj, Kevin Owens. Kevin Owens może też zniszczyć właśnie samego Jeffa. Oj, chwila, co to będzie? Co to będzie za atak? Nie wiem, co to będzie atak. A chwila. Kevin Owens bierze, czy to będzie to, co myślę? Piledriver'a. Uderzony niestety Jeff Hardy, zobaczmy. I kopniak prosto w, w głowę Jeffa. No sorry za to, ale jakoś chciałem to zrobić, żeby jakoś to wyglądało. I teraz Aleister Black i Kevin Owens będą atakować samych mistrzów R S N Tag Team, żeby zdobyć te pasy. Oczywiście Aleister Black i Kevin Owens wiedzą, co robią. Aleister Black teraz bierze Jeffa Hardy'ego. Aleister Black i Jeff Hardy. Pamiętamy całą historię. Aleister Black pokonał Jeffa Hardy'ego, niszcząc Jeffowi oko. Pamiętamy walkę o pas R S N. Jak ktoś nie pamięta, no to macie teraz przypomnienie, ja sam pamiętam. Kevin Owens teraz będzie kładł Matta Hardy'ego na sam stół. Też pamiętamy, może też być historia.
Dobra, Owens, wiesz chyba co zrobimy. Wiem, już przecież ćwiczyliśmy.
Dobra, nic nie było. Historia z finałem o pas R S N Tag Team. Pierwsze w historii. Ale teraz Kevin Owens będzie wchodził. Czy to będzie skok? Czy jednak nie? Ale czy się uda? Zobaczmy. Aleister Black i Kevin Owens szykują się do ataku. Czy im się uda? Aleister Black i Kevin Owens, to będzie to. Czy to będzie ta akcja? Zobaczmy. Zobaczmy, Aleister Black, zobaczmy. Kopniak, niestety nieudany kopniak, uderzony w nogi niestety z kolana od Aleistera Blacka, ale został jeszcze drugi, czyli sam Kevin Owens. Czy to będzie jakiś skok? Zobaczmy, splash! I nieudany niestety zniszczenie stołu komentatorskiego. Niestety nieudany, nieudana próba. Może się za kolejnym razem uda. Zobaczymy, czy się uda. Prawdopodobnie tak. Ciekawe, jak to wygląda walka. To też jest taka ciekawa walka do obejrzenia. Kto wygra? Tego nie mam pojęcia. Oj, zobaczmy teraz, Aleister Black bierze Matta Hardy'ego do ringu. Czy to będzie zakończenie tej walki, czy to będzie koniec oczywiście tej walki? Powiemy, że też mogą obronić oczywiście te pasy. Jak sami też słyszałem od y, moich fanów, że nie lubią The Hardy Boys jako mistrzów. Lepszy był y, The Shield, ale teraz zobaczmy chwila, powerbomb prosto na stół komentatorski. Ja nie mogę.
No to jest naprawdę, teraz się udało zniszczyć ten stół komentatorski, ale za drugim razem, bo przy pierwszym Kevin Owens źle wylądował i <laughs> skoczył na Jeffa. A chwila, Black Mass przez samego Aleistera Blacka i teraz mamy, no można powiedzieć Angle Lock, ale wiemy, że nigdy Aleister Black nie używał takiego submission, czy w ogóle używał submission w, w wrestlingu. Prawdopodobnie nie. Ale czy mu się uda, żeby Matt Hardy odklepał? Czy będziemy mieli nowych mistrzów R S N Tag Team? Zobaczmy. Czy to będzie ta chwila? Czy to będzie ta chwila? Ale Kevin Owens teraz bierze drabinę. Więc chyba chce pomóc samemu Aleisterowi Blackowi. Ale czy mu się uda, tego nie mam pojęcia. Zobaczymy, czy mu się uda wszystko. Zobaczymy chwila. O ma Jezus Maria, Matt Hardy kopnął drabinę prosto na Kevina Owensa, prosto w szczękę. Jezus Maria, co tu się dzieje w tej walce, nie? To jest... Nie patrzcie tam na tą arenę, tam nic nie zniknęło, nic, nic nie było widać, nic nie było. Nie było, nie będzie. Nie widzieliście tych krzeseł latających, nie było tego tematu. Nie było i nie było, nie jest i nie będzie. Teraz Matt Hardy szykuje się. Jeff Hardy jednak powrócił i teraz będzie atakował. O Jezus Maria, czy to będzie skok na, dra- na krzesło? Jezu, wy chcecie tego Aleistera to chyba zabić, a nie z- zniszczyć go. Oni go zabić chcą, no. Zabić totalnie.
Dobra, Jeff, dawaj.
Zobaczmy, Jeff Hardy, Jezus Maria, prosto krzesło. Przypięcie.
Raz, dwa.
Jaki, chwila, co to była za drabina? A teraz Aleister Black z Mattem Hardym, teraz Kevin Owens z Jeffem Hardy. Nie. Nie, Kevin, nie. Nie rób tego. Ja nalegam. Nale... Nie. Ale jest... Kevin. Nie rób tego. Nie rób. Kręgosłup sobie złamiesz i Jeffowi Hardy'emu. Będziemy mieli potężną kontuzję obu panów. Zobaczmy. Panama Sunrise nietrafione na stół. No i... Nie wiem, co teraz w ogóle będzie. Nie wiem, czy Jeff Hardy dozna, dozna kontuzji oczywiście. Co to było za przejście? Co ja robiłem wtedy? Nie pamiętam. Sam Matt Hardy nie może uwierzyć w to, że jego, Jeff, że jego brat Jeff Hardy został no, zaatakowany, można powiedzieć, przez samego Kevina Owensa. I teraz tam leży sam. Ale możemy go zrozumieć. Czekajcie.
O, i Kevin Owens wrócił. Będzie walka dwóch na jednego. Jeff Hardy nie ma nic. Nie ma go tam. Teraz jest szansa Aleistera Blacka i Kevina Owensa, żeby zostać nowymi mistrzami R S N Tag Team. Ale czy im się uda to? Czy im się uda naprawdę zniszczyć samego Je- Matta Hardy'ego oczywiście? Czy mu się uda? Zobaczymy. Zobaczmy chwilę, Aleister Black, Black Mass! Czy to będzie koniec? Zobaczmy. Kevin Owens, skok na Jeffa! Jezus Maria, to było mocne. Przypięcie.
Raz, dwa, trzy.
Koniec! Przed państwem zwycięzcy i nowi czempionowie R S N Tag Team, Aleister Black i Kevin Owens. Jak sami widzicie, jest sam kapitan Pete Dunne, świętujący z jego kolegą z drużyny, czyli Aleisterem Blackiem. Ale czy Kevin Owens dołączy do drużyny Pete'a Dunne'a i Aleistera Blacka? Pamiętajmy, że jak dołączy, to cała trójka ma pasy, został tylko jeszcze pas R S N, żeby odbić. Więc zobaczymy, co zrobi Kevin Owens. Witamy w drużynie, mistrzu. Jak sami słyszeliście, Kevin Owens dołączy, znaczy dołączył już do tag teamu Pete'a Dunne'a i Aleistera Blacka. Został jeszcze na main event, który będzie mi ciężko nagrywać, bo mam na to czt-, prawie cztery godziny. Spróbuję coś nagrać jeszcze przed wyjściem, ale zobaczymy. I widzimy się już w, pogada-, w jeszcze szybkie gadanie i widzimy się w main evencie.